Co tam?
Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry.
Dzień dobry o godzinie 14.
13.
13?
Tak.
13. Dzisiejszy odcinek pewnie będzie krótszy z tego względu, że już godzina 13. Czym to spowodowane? A to tym, że oboje dzisiaj nie czuliśmy się najlepiej. Mnie wczoraj i dzisiaj jeszcze mam jęczmień. Dobrze mówię? Jęczmień? Jęczmień. Dodatkowo w nocy i wczoraj wieczorem już zaczęła mi się wyrzynać ósemka. I że jest osadzona bardzo głęboko, pękło mi dziąsło. Musiałem iść po maść, więc trochę się kiepsko czułem. Dalej czuję. A Mai co? Maja piękna taka.
Chyba słoneczko mi przygrzało za bardzo.
O.
I nie czułam się najlepiej dzisiaj.
Musieliśmy sobie trochę odpuścić i wstrzymać. I się wyluzować troszeczkę. A teraz idziemy na spacer. Może coś zjemy.
Na lody kokosowe.
Na lody kokosowe idziemy.
Rączek.
Mirror check. Dla nowych na kanale dalej jesteśmy w Phuket. A, mam za mnie jakieś krzywe. Dalej jesteśmy w Phuket. Przedostatni nasz dzień. Jutro zmieniamy lokum spania na jedną noc.
A gdzie idziemy?
Przenosimy się bliżej lotniska. Ciepło.
No.
32 stopnie. Jezus Maria.
Ja.
Nasze kochane duriany. A my szukamy lodów. Oby dzisiaj pani z wózeczkiem była.
O! Są! Pięknie. Dobra. O, ja w kokosie dostanę. Widzowie, patrzcie.
150.
โอเค โอเคแป๊บนึง Want put some peanut?
Yeah.
ช็อกโกแลตเอาไหม
Chcesz jakieś syropu?
Karmel? Nie. Nie, no thanks. Thank you.
ขอบคุณค่ ะ Thank you.
Kapunka.
Thank you.
Okay. And you 70 บาท
Pampi się zajada pysznościami z orzeszkami.
Prawdziwy kokos. Dokładnie, drodzy widzowie. To było pyszne. I dalej podtrzymuję, że to jest najlepszy lód, jaki jadłem w życiu. Prosto z kokosa. Pani wycięła mi jeszcze, jak widzieliście chyba w poprzednim ujęciu, dwa ujęcia temu. Wiórki całego kokosa mi wyskrzybała. Tam wrzuciła lody kokosowe. Kurde, takie proste, a takie pyszne. Idziemy sobie na obiad. Idziemy wzdłuż plaży. I tutaj wszędzie, na całej długości, praktycznie na całej długości są takie stragany. I te stragany w goglach mają bardzo dobre opinie, zresztą bardzo dużo ludzi tutaj je. Więc musi być wzór. To jest dostawa lodów. Stoliczki. Bez krzesełek, bez niczego. Super. Mega klimacik. A my sobie idziemy na rybkę, na tego sumika. To była indyjska restauracja?
Tajska.
Tajska? Idziemy do tajskiej restauracji na sumika.
A był pyszny. Maja musi spróbować. Parę odcinków temu opowiadałem o tych smokach, które mamy obok domu. Przybyło darów. Nawet jest mango sticky rice. I w sumie chyba nigdy nie nagrywałem hotelu, w którym się zatrzymaliśmy na tydzień. JB Green Patong. No faktycznie green. Bardzo fajnie. Kochanie, to pani czy pan? Wyglądała na panią. Kilka odcinków temu byliśmy w tej samej knajpie. Maja jadła Ka Prao Rice. Ten small. Jak pokazywałem wam ostatnio, small jest duży, ale są jeszcze inne wielkości. No i postanowiliśmy wpaść tutaj na tą rybkę, którą jadłem. Czyli to było to. To był ten sumik, o którym wam opowiadałem. Moim zdaniem takiego smaku nie zaznamy w Polsce. Więc wpadliśmy się pożegnać. Przyszły rybki. To, czego mi brakowało ostatnio, to troszeczkę ryżu dodać do tego, więc zamówiliśmy sobie jeden ryż na spółę i będziemy sobie dodawać, ale jestem ciekaw werdyktu.
O, gorące.
Na razie wiemy, że jest gorąco.
Dobra.
Tylko dobre. <laughs> Było bardzo dobre. Bardzo, bardzo dobre. Przepraszam za głośność muzyki. 645 batów, tyle nas to kosztowało. Dwie rybki, jeden ryż, jeden częk i jeden Sprite.
Bardzo dobre.
Bardzo dobre. Super. Polecajka. Wpadajcie. Jak to się nazywa?
Gala.
Galangal. Macie już drugą polecajkę dzisiaj od nas. Z tego dnia chyba nic nie będzie. Chciałem iść małżowince po frytki i coś do jedzenia, ale jak się zacząłem psikać i ładnie ubierać, to nie powiedziała, że nie puści mnie samego. <laughs> <laughs> Zazdrosna. Ech ty. Ech ty. Widzowie, no nie ma się co oszukiwać. Przebimbaliśmy ten dzień, ale chyba potrzebowaliśmy takiego dnia. Zmęczenie materiału. Dość duże tempo sobie narzuciliśmy. Ale jeszcze idziemy sobie coś zjeść, więc zabieramy was ze sobą. A tak to co? Było trochę pracy granej. Obejrzeliśmy sobie Kac Vegas w Bangkoku. Odświeżyliśmy sobie niektóre ujęcia i sceny z filmu.
Ja się wam.
Ty ziewasz, ja nie. Boże, jaki jestem niekorzystny w tym świetle. Miroczek. Bangla Road. Znów Bangla. Pięknie tu jest. Pięknie. Cóż trąbisz? Z tego dnia więcej się nie wykrzeszę. <laughs>
Krzesza? Krzesła?
Wykrzesa. Z tego dnia się więcej nie wyciągnie. Idziemy spać. Widzimy się jutro. Jutro wstajemy rano i przenosimy się na drugi koniec wyspy.
To pa.
Pa! Siemanko!